No nie. To są ciągniki, które są montowane, a właściwie montowane w Mrągowie. Farmtrac Europe produkuje w naszym kraju takie właśnie ciągniki. W tej chwili przed nami przejeżdżają maszyny o nazwie siedemset dziesięć D T. Z oznaczenia łatwo odczytać, iż jest to moc maksymalna stu koni mechanicznych. A w gwoli wyjaśnienia pod maskami tych ciągników pracują silniki Perkins tysiąc sto cztery D T A, które właśnie generują moc maksymalną stu dziesięciu koni mechanicznych, czterysta szesnaście niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Moc na koła przenosi nam niemiecka przekładnia Z F z szesnastoma biegami, szesnastoma do tyłu. Skrzynia jest w pełni synchronizowana, także nie ma obawy o zgrzytanie. Tylna, o, tylny podnośnik udźwignie nam do cztery przecinek dziewięć tony, a przednie osie Carraro, czyli włoskiego znanego producenta, wyposażone są w zwolnice planetarne i co ciekawe automatyczną blokadę mechanizmu różnicowego. Pierwszy ciągnik przewiozła nam Agroma.